No tutaj coś ciężko mądrego powiedzieć. Musimy się zebrać do kupy, zapomnieć jak najszybciej o tym spotkaniu i mamy mało czasu, bo w czwartek mamy ważne spotkanie, jak każde inne. Górnik do nas przyjeżdża. Musimy zrobić, aby trzy punkty w końcu zostały w Kielcach.
Trzeba zostawiać na każdym centymetrze boiska mnóstwo zdrowia, tak? I nie może być sytuacji, gdzie słynęła z tego, że zostawiała serce i gdzieś tam e, słynęliśmy z tej ostrej i e, bardzo, bardzo dobrej, dobrej gry pressingiem. Natomiast teraz tego nie ma, gdzieś w takich decydujących momentach brakuje, brakuje e, tego zdenerwowania, takiej złości boiskowej, gdzie trzeba, trzeba pokazać przeciwnikowi, że jesteśmy zdesperowani i chcemy zdobyć tutaj trzy punkty. Oczywiście nie można powiedzieć, że my nie walczyliśmy, ale w tych takich kluczowych momentach zabrakło nam właśnie tej determinacji. I tak naprawdę to nie jest tylko to, żeby kopnąć przeciwnika, ale w sytuacjach bramkowych, gdzie, gdzie to jest właśnie determinacja. Jeżeli mamy stuprocentową sytuację, to trzeba zrobić wszystko, żeby ta piłka była w sieci, a u nas tego troszkę brakuje. I, no i wynik jaki jest, no to dzisiaj możemy jechać znowu do Kielc. Długa nas czeka droga z spuszczonymi głowami, no bo, bo tak naprawdę no, kolejny mecz, już pomijam te nasze wyjazdy, bo to już jest w ogóle jakaś dziwna sprawa, ale trzeci mecz z rzędu przegrywamy i tracimy kolejne punkty, a więc no teraz, teraz mecz z Górnikiem to jest mecz nie o trzy sześć, tylko to jest dla nas o, o życie, tak? Być albo nie być.
Wiadomo, że cieszymy się, bo wygraliśmy pierwszy mecz u siebie przed własną publicznością. No i wiadomo, ulga też jest, ale to myślę, że powinno trwać tylko dzisiaj. Mamy jutro lekki trening i trzeba się już skoncentrować na meczu z Zawiszą, bo praktycznie nie ma odpoczynku, od razu gramy i, i trzeba pójść za ciosem.
Dużo sił wymagało dzisiejsze spotkanie. Korona od początku grała dość ostro, także na pewno poobijani kończyliście dzisiejsze zawody.
Tak, myślę, że to było widać i, i George Czotra e, kończył to bardzo poobijany i Jirko Bilek też z opatrunkiem, także i u jednych, i u drugich nie obyło się bez rozlewu krwi, także widać, że każdemu zależało na tym zwycięstwie dzisiaj. Wszyscy dali, siebie, dali z siebie wszystko, ale myślę, że piłkarsko dzisiaj my byliśmy lepsi i dlatego wygraliśmy to spotkanie.